Zobaczcie, z tyłu jest Baku. Było dzisiaj piękne słońce, a teraz wszystko znika za chmurami. Piękny spektakl natury, a tutaj jeszcze oświetlone ostatnimi promieniami słońca Muzeum Sztuki. Jest nie tylko piękne architektonicznie, ale też zawiera wspaniałe i cenne zbiory sztuki nowoczesnej, ale też częściowo tradycyjnej. Przed centrum jest jedyny znany mi na świecie pomnik truskawki pięknej, czerwonej. Przestrzeń w Muzeum Sztuki jest zaprojektowana po prostu nieprawdopodobnie. Czy owoce mogą stanowić przedmiot artystów, przedmiot tworzenia czegoś pięknego? Według Giuseppe Carte absolutnie tak. Pierwszy raz w życiu mam okazję oglądać wystawę rzeźby poświęconej całkowicie tematowi owoców.